Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Ford B-Max z dwa tysiące piętnastego roku z benzynowym silnikiem jeden zero o mocy stu koni mechanicznych. Z zewnątrz kolor niebieski, z przodu lampy soczewkowe, L E D do jazdy dziennej. Ma czujniki parkowania z tyłu, z przodu. Z zewnątrz spokojny, w środku fajnie wyposażony. No. Nieduży, ale ciekawy samochód. Na pewno tego nie można mu odmówić, ale o tym się dowiecie za chwilę. Przede wszystkim te drzwi. Z tyłu drzwi, klamkę mają z przodu, się otwierają. Tak jak w, w busie. Jakimś, jak wam kurier przywozi graty i boczne drzwi otwiera, tak to jest. Na pewno to jest fajne, jak mamy nieduże dzieci. Tak jak ja mam sześciolatka. No słuchajcie, jak ja gdzieś staję, to jak nie powiem kto, gdzieś daleko, bo ja wiem, on jeńców nie bierze. On otwiera te drzwi, przecież nie chce komuś ani sobie szkody narobić. Ale takie jest życie, trzeba ten moment przeżyć. Druga ciekawa rzecz, ale to, <laughs> to może zaraz. Dobra, bagażnik. Zobaczmy ten bagażnik. No to jest auto wielkości Fiesty, polówki. O, a, tu zaraz pogadamy. Co i jak. Dobra, ale tak. Zobaczcie. Te się otwierają ładnie, normalnie. I teraz tak, tutaj nie mamy słupka środkowego. Proszę bardzo. I taki mamy dostęp. Jest fajnie? Jest fajnie. No mówię, no nie uderzymy w inne drzwi. Ale powiem wam, ja bym chciał zobaczyć ten samochód na taksówce. Jak ktoś robi nocki w weekend i gdzieś tam tych wesołych odbiera, ile razy bym widział takiego drapiącego misia łapką, który szuka tutaj i nie może się dostać. Ale dobra, stawmy taksówki. Kto jeździ na taksówce jeszcze w nocy, ten się w cyrku nie śmieje. Eee, przechodzimy sobie do środka. No, palimy pojazda. sto siedemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. O, ściszymy, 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 ściszymy. No. I teraz tak, co my tu mamy? Kierownica, na której mamy tempomat, sterowanie radia, cztery elektryczne szyby są, światła ma automatyczne. I teraz tak, tu ma ten niebieski wyświetlacz. Eee, <clears throat> co on ma? Ma nawigację, gdzie jest ten przycisk, eee, zresztą menu, nav i tak dalej. Ma klimatyzację automatyczną dwustrefową, ma podgrzewane fotele, ma podgrzewaną szybę, jak to Ford. Tutaj mamy guziczek do odpalania pojazdu, tutaj mam, leżą sobie dwa e, klucze. No. No.
A, co tam leżało w bagażniku? W bagażniku leżało sprzęgło. Sprzęgło było do wymiany, bo było słabe i z przodu hamulce były e, słabe, były wymienione i przy okazji wleciał olej filtr, więc jest, kurde, pakiet startowy na dzień dobry odpada, czyli te oleje, no takie rzeczy jak trzeba na dzień dobry, więc jest to już porobione. No, co tutaj jeszcze można powiedzieć? No, w wyposażeniu powiedziałem, wszystkim powiedziałem, zobaczmy te ledyksy. Zobaczmy te ledyksy. Idziemy, idziemy. Będą mrugać jak to w telefonie, czy nie? Nie, nie mrugają, o kurczaki. Czasami przez próbkowanie telefonu mrugają. No dobra. Ford B-Max dwa tysiące piętnasty rok. Trzymajcie się, hej.